Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Głodna. O Boże! Nie! Wytnij to!
<laughs> A co powiedziałaś?
Że, yy, nie wiem.
Jesteś głodna?
<laughs> No jestem! Wytnij to! Nie, dobra, zacznij jeszcze raz.
Ale y, czym jesteś spragniona?
Tomku.
Hmm? Więc witamy was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. Jest spragniona, głodna Agnieszka.
Jestem.
<laughs> Wziąłem ją z nienacka do jedzka. Chodź. Wiesz co będziemy robić?
Ej, no ale to wy... Jeździć.
Co?
Jeździć.
Co jeździć?
Jeździć będziemy?
Jedziemy, będziemy jeździć. Jesteś gotowa?
Nie.
Więc teraz tak, musimy owapnować nasze pola. Więc chcesz wapnować, czy chcesz siać?
Zależy, co jest na sztywno.
No.
Siadam tu.
No.
Czyli to jest na sztywno, prawda?
E, raczej tak.
I wierzę, jest sztywniutko.
Soja. To ja będę siać soję, więc będę za tobą.
A czekaj, aha, dobra, bo mamy tylko te.
Tyryrym. Możesz od tego naj, największego jechać.
Ta?
No.
Ej, jakoś tak... Jezu, co mi tak łoblu...
No właściwie, co ty robisz?
Nie wiem, gały takie mocno są łoblujące. Albo jestem po prostu zmęczona i moje reakcje są...
Boże, mam okno otwarte, czekaj. Jakie erekcje? E, reakcje?
<laughs> Okej. <laughs>
<laughs> Przepraszam.
Okay. Co durny.
Musi, musimy was przeprosić, ale mieliśmy dziwne tematy przed nagraniem.
Eee. Ja, kto miał dziwne tematy, to miał.
A ty nie miałaś?
Ej, poczekaj, jak ja mam tu teraz? Rozłóż.
No rozłóż się.
<laughs> Ale śmieszne. O, patrz, rozkładam.
<laughs> Pięknie rozkładasz.
Okej. Okay. I teraz e, włącz, ale to muszę najpierw wjechać, prawda?
Tak, pierwsze wiedź.
Żeby, <laughs> żeby rozrzucić, trzeba najpierw wjechać.
Tak, pierwsze wiedź, a potem rzuć.
A! Nie, nie, czekaj, wyłącz.
Co ty robisz?
Kuźwa, za bardzo białym poleciało.
<laughs> Co za bardzo?
Teraz. Ej, ale to trochę za... Dobra, no nieważne.
No jedź, jedź, jedź.
Ej, nie, ja nie umiem.
Dasz sobie radę.
Dobra. Okej, dobra, już teraz zakumałam. Po prostu muszę trochę bardziej delikatnie tymi
No, gałami.
gałkami, no. Ej, a tam belki są!
Ogólnie konie... O kurde.
Czemu ich nie, nie, nie zebrał?
No czekaj, już je zrobię.
My możemy je opryskać?
O, o no spróbuj. To już je wezmę. Jak coś, po, w tamtym odcinku jeszcze są konie ujeżdżane, bo nic więcej nie robiliśmy, bo musimy pierwsze pola ogarnąć. A dawno już tak w sumie nie rozrzucaliśmy. Co ty robisz tutaj? Aga?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Co?
Bo ja mam chyba baga.
Dlaczego?
A co robisz teraz?
No wjeżdżam na drugi pasek.
Aha, a u mnie stoisz na farmie.
Naprawdę?
No.
I co teraz?
No nic, rób dalej.
Banderas?
Banderas! Ja ci już te beleczki wezmę.
Okej.
A, jedzie, myszka.
O, ja cię widzę. No to co, żeś gadasz, że stoję?
A tam stoisz, postać twoja.
Jak jadę? Aha, postać!
No posta... No a co? Aga, zrobiłaś kreskę po środku.
No, no to co?
No to co?
Taki mały kawałeczek nie zrobi różnicy, prawda?
Eee, troszkę, na pewno. Jakieś pięć stówek.
Nie. Co ty?
No co ty?
<laughs> No co ty? Ej, kuźwa, nie styknie mi chyba.
Jak to, ile masz?
Mam czterdzieści procent.
A to nie, to ci styknie.
Że styknie?
Czekaj, jeszcze zobaczę, jakie mam zlecenia w razie czego. Zasiew, oprysk. Zasiew, zasiew, oprysk.
Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
Prasowanie bel. Nie ma nic ze zbiorów. Obyśmy zbiory mogli szybko zrobić, no.
Nie ma? Ej, fajnie się tym tutaj y, pryszcze.
Pryszczy?
Robię tak y, fajnie y, bzium, bzium.
Ziom, ziom?
No.
A ja się nie mogę doczekać, kiedy konie sprzedamy. Będziemy mieć tyle mamony.
Da, będziemy mieli?
No. Jeden koń pięćdziesiąt tysięcy. Mamy ich dwanaście chyba, co nie?
Mm, a nie czternaście?
No to jeszcze lepiej.
Przecież nie, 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 nie dam se, wiesz, ręki upij doić.
Nie, nie, uci nie ucinaj się. Przyda ci się ręka.
No. <laughs>
Do przyjaciela.
No, kuźwa! Tomek!
Przepraszam, no co? To wszystko przez nie.
Wierzę w to. No. That was crazy, dwa rowery.
Nie moja. To nie moja wina, że Ula z Magdą nas nakręciły, no.
Co? A ciebie?
To mnie.
No mnie na pewno nie.
Nie jesteś nakręcona?
Nie. Wręcz odwrotnie.
No ty jest. Wiesz co? To ci pomogę.
<laughs> Kuźwa, nie wierzę w to.
O.
Ej, ja mam piętnaście procent, nie styknie, jak nic.
O Boże, czekaj, musimy maszynę jeszcze naprawić. Poczekaj, garaż.
Nie styknie!
Bo coś właśnie wolno jadę i teraz się kapłem. To musisz, Aguś, kupić sobie
Gdzie?
w sklepie.
To kup mi, ja tam pojadę.
To nie nauczyłaś się jeszcze? No wiesz, jak buty kupuje się.
No buty, a nie jakieś białe rzeczy.
<laughs>
No co?
No nic. Co ty potrzebujesz?
Białe kuźwa rzeczy.
Wapno, tak?
Tak.
Ale wapno chyba jest na, na farmie. Albo pod sklepem nawet.
Jak to?
No zobacz.
A ja nie napełniałam całego?
Nie, tam było sześćdziesiąt procent.
A czy ja mogę teraz, jak tu zwapnowałam, to czy mogę... A, tu w sumie jeszcze nic nie rośnie, nie?
Możesz przejechać, tylko tam, gdzie już nie jest powapnowane, gdzie ja już przyjechałem, to już nie jedź, bo tam jest zasiane.
Aha, dobra. Okej, cool, cool man.
To ogarniesz chyba.
jeden procent!
No to jedź do sklepa.
Oj, chuchi go.
Pym, pyrym, pyrym, pyrydydym.
A żeś, a żeś ty skróciła.
Yo. <clears throat>
Czekaj, wyłączę.
Gdzie ja mam jechać?
Zobacz pierwsze na farmie, czy nie mamy. Bo tam mi się coś kojarzy.
Hmm. Maybe się źle kojarzy.
Maybe mi się skojarzyło z Maybelline, ty, ty. Taka reklama była coś.
Nie, bo ja tutaj się napełniałam z boku, a tutaj nic nie ma.
Nie ma tu nic?
Chyba.
No to pod sklepem jest na pewno wapno.
Nie.
A jak nie, to ci kupię.
Dobra. Aha.
No to!
No to czyli nie jesteś pewny i może pojadę na marne?
Nie, bo jeżeli ci kupię, to i tak będzie pod sklepem.
Aha.
A, widzisz? Widzisz?
Dobra, to jadę, no.
No jedź. Boże, ale będziemy musieli w końcu traktory wymienić.
Di, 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 di. Jak to?
Ale zanim zmienimy traktory, będziemy musieli kupić jeszcze jedno pole.
<gasps>
Co żeś zrobiła, gadzino?
Nie, już ten, już się, już się ustało. Nie, nieważne. Po prostu, no tak troszkę mi koleś wjechał, wiesz?
Dobiłaś?
O, uzupełnij rozrzutnik nawozu.
O, widzisz?
Nawóz mam, nie?
Nie na wóz. Znaczy tak, no dobra, no.
A co? Wapno?
Nie, nie na wóz, wapno.
No. <laughs> No właśnie. Po co mnie konfuzujesz? A nie, to może ten.
Bier białe.
E, bo to przecież piszę tak samo. Jak to wyglądało?
Z taką kredą na opakowaniu?
Ja muszę sobie przybliżyć, bo jestem ślepa.
<laughs>
Nie. Jest listek.
Aga, wysiądź na chwilę, ja tam wejdę i zobaczę, co tam jest.
Właśnie, ty się tam z naszej.
Dobra. E, tu jest, są nasiona. Tu jest wapno, to.
Które? To na którym skaczesz?
Tak. To jest wapno, tu jest wapno.
Gdzie ty tu widzisz kuźwa kredę?
No to taki kwadracik z kropeczkami trzyma.
O Boże.
Tu, tu jest wapno i tu jest wapno.
I to jest kreda, proszę państwa.
A co? Ja cię miałem inaczej zwizualizować, no.
Boże. Kuźwa, seriously. Ej. Dobra.
Dobra, zwolniłem Mańka, jadę teraz ja znowu.
Nie wierzę w to. I can't believe it. Na, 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 na.
Aguś, to po tym jak skończysz wapnować, mogłabyś sprawdzić, czy wszystkie konie są na pewno ujechane i czy wszystkie są przeczyszczone.
Nie.
Wyczyszczone.
Nie.
Proszę.
Nie, czyścić to czyściłam. Ale ten... Ale trzeba je ujechać, prawda?
No właśnie nie wiem, bo mi się zdaje, że ostatnio ten, a jeszcze dzień nie minął.
Jeździliśmy?
No.
Możliwe.
Bo myśmy tylko zebrali plony, dopiero teraz dawno już nie było wapnowania ani tego na odcinku, więc myślałem, że tak sobie zrobimy, tak sobie pojeździmy ładnie.
Na, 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 na. Możemy.
Bo w sumie u ciebie będą już zbiory. Będziemy zbierać soję.
Mówisz?
A soja jest bardzo e, wartościowa.
Fancy.
No, taka fancy.
Okej.
Nie no, straszny jest ten.
A ja mam pięćdziesiąt procent styknie?
No, dobra, to ci kupię.
No kup lepiej. Bo, bo, ym, no.
Eee...
Tak, żeby może się tam opróżnić na tej.
No, po... zapakuj to, a czy wsadź sobie to i powiedz mi, ile masz.
<coughs> Okej.
Pym, pym, pyrym.
Dobra, leci.
No. Jeszcze?
Czekaj, leci. siedemdziesiąt. Jeszcze.
To ile ci dał jeden ten dziesięć procent?
dwadzieścia.
To będziesz miał dziewięćdziesiąt teraz, dobra, starczy ci.
Hmm, starczy ci.
No nie, nie chcę kupować, żeby tam potem leżało takie, bo to potem jest tak porozwalane jak...
Myślisz, że może być większy mes niż teraz? Tym kuźwa jakimś dziwnym sianem i czymś kuźwa po jednej, po drugiej.
Boże, kupimy sobie na siano specjalną cudo, tylko na dziewięćdziesiąt tysięcy kosztuje Aga. dziewięćdziesiąt tysięcy.
No co to dla nas?
Proszę cię, my dalej domu nie mamy.
No co ty? <clears throat> Muszę sobie oddalić.
O, czekaj, bo nie włączyłem.
O, od razu się lepiej czuję, jak oddaliłam.
Ale lubisz widzieć z daleka?
E, teoretycznie, no, tak z góry, tak wiesz. Wizualizować sobie, wiesz? No, szczerze.
A.
No. Zium, zium, jadę. Na, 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 na.
Wiesz co, zastanawiam się, czy żeby nie Marian lepiej tej sadził, a ja w tym czasie zrobię zlecenie jakieś jedno?
No, if you wanna.
O, może byśmy wzięli ten prasowanie bel, może nie. E, nawożenie, nawożenie sześć tysięcy. Oprysk pięć tysięcy, zasiew. Pole numer jeden, no na pewno nie. Hmm.
<laughs> Pole numer jeden. No na pewno nie.
Oprysk, pole numer sześć. O, wezmę to i sp- a wypożyczę sobie narzędzia.
To nie jest gdzieś tam u góry?
Aga! Jakim ja U F O jadę? Czekaj, to jakie pole? Pole numer sześć. Gdzie jest sześć?
Mm, nie wiem.
A tu, dobra. Ej, pa, przyjadę koło ciebie. Aga, ja chcę taką opryskiwarkę.
A tu?
Aga, no to jest ten do nawożenia.
Pryskiwarkę?
Aga, to chcę... O kuźwa, to jest puste.
Jesteś w sklepie, czy gdzie? <clears throat>
Czekaj, co mam tym zrobić?
Gdzie mnie pytasz?
E, pozbądź się chwastów, spalsz, opryskaj je środkiem chwastobójczym. Czekaj, potrzebuję środek chwastobójczy kupić.
O, bzium, bzium, haha, jadę.
Środek chwastobójczy. Chyba jeden mi starczy.
Jeden?
A, ja już miałem jeden, kurde, kupiłem, no to łącznie mamy dwa.
No brawo ty. No, why not? Prawda?
Warum nicht? No co?
No co, co?
A tu była resztka, to było tylko sześćset. No widzisz, dobrze, że kupiłem.
<laughs>
Już chciałaś mnie skrzyczeć.
No, yy, yy, nieważne.
Nie no, słucham, słucham, rozwiń swoją myśl.
O kuźwa, wysiadłam. Ten... Yy,
Oj, to musimy jeszcze dwa kupić.
nie wiem, co chciałam powiedzieć. Przetracasz moją kasę na buty. No kuźwa, co ja robię? Ja pidoję.
Tracisz moją kasę na buty.
No raczej.
Kupię ci jakieś od, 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 od wersalki.
<laughs> Gucci. Gucci gang, Gucci, Gucci. Ej. A dobra, nieważne.
Co z... A ja już widzę, tam coś dobiłaś. Ja bez kitu.
Nie, nie dobiłam, tylko chciałam złożyć, ale nie chce mi się szukać przycisku, więc jadę z, z rozłożonym.
Boże. Ja jeszcze muszę dwa kupić? To, to jest drogie. Czyli dwa tysiące. Kuźwa!
Może... Co?
Ja pięć takich już chyba kupiłem.
A po co?
No tyle tego, tego, tego.
Czy ocipiał, czy co?
No chyba. Ale jak zostanie, to weźmiemy do domu, co nie? Znaczy, że ja mu tego nie oddam.
A.
Dobra, patrz, jadę tym moim U F O. Jeszcze wejdę do środka. O Jezus.
<laughs> O Jezus.
Aga, to jest takie big.
Big?
Big. Nie dick, tylko big.
No, big!
No big.
No big, no wiem, słyszałam big.
Czekaj, ja też się rozłożę, żeby ci pokazać. X.
Co to kuźwa jest za jakieś te?
Latarnia! O fuck my eyes! Czekaj, bo się...
<laughs> Co to jest, kuźwa?
Bo się... Boże. I believe I can fly!
O nie! A my nie jechaliśmy... Dziwnie wygląda, jak modliszka.
O, zjem cię.
No, takie śmieszne.
I tym się pryska.
Ja pitole, jakie wielkie i długie. O M G.
No czekaj, zaraz się złożę.
Zaraz to wiesz.
<laughs>
Ej, lubię zrazy.
Bo...
<laughs> Nie, jestem głodna. Skojarzyło mi się zaraz z razem. Kumasz?
A ty nic nie jadłaś?
No nie.
A jest to normal? Ja też nic nie jadłem.
<laughs> A pistu normal, a tam nic nie jadł. No, jedwabiście.
Nie, nie jadłem.
Dobra, po ty.
Dzisiaj miałem dzień sprzątania.
Jedwabiście. Kuźwa, znów wysiadłam. Tomek.
Aga!
Your fault.
Na górę!
Gdzie? No?
Do łóżka.
Do łóżka, ty.
<laughs> Ty.
Co ty kuźwa pidoisz teraz? Bo ja się pogubiłam.
Nie wiem, zabrzmiało to jak tadzik do góry, na górę.
<laughs> Tadzik! <laughs> Albo przynieś mi piwo, kobieto.
O właśnie, o, przynieś mi piwo, kobieto. Tylko że nie piję piwa.
Eee, nosiłabym takie fajne skarpetki.
Takie?
Z napisem, e, jak widzisz ten napis, to przynieś mi e, wino. Albo daj mi spokój, o.
What?
No bo jest, są takie skarpetki, no, z napisem, że jak, e, skoro umie, może, nie, skoro widzisz ten napis, to równie dobrze możesz przynieść mi wino, czy coś takiego.
Ej, fajne. Winka bym się napił. Piwa niekoniecznie.
Nie, ja wina nie lubię.
Nie?
Nie.
Czemu?
Średnio najeżdża, nie wiem.
Bo jest takie za ciężkie.
Ale przeważnie pijasz słodkie, czy...
Lubię tylko słodkie, no.
To ja też.
No, bo wytrawne jest takie niezbyt i takie cierpkie i takie... Mm, nie, nie.
Mm-mm. Znaczy wytrawne używam do, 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 do gotowania.
Gotowanie.
Pym, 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 moja modliszka zasuwa.
No teoretycznie. Myślałam, że zasysa ty.
O! Ty syca.
Bo myślałam, że to powiesz.
No gdzie?
Od ciebie.
O kurde, ja niepotrzebnie Aga tyle tego kupowałem. To jest takie jebitne, a ja zużyłem dopiero dziesięć procent.
No brawo ty.
A jestem już w połowie prawie.
No, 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 jedwabiście.
A to zostanie nam. Halo, nie zmarnuje się kasa, to jeść nie woła. Jak dzieci.
<laughs> Ej, a Marian jeszcze jeździ?
E, tak, Marian sieje.
<clears throat> Je?
Zamiast mnie. Tak.
Co je?
Sieje, a nie je. Ty dzisiaj grasz jakąś słow słówkę, znaczy grę słów słówkową, no.
No, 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 no. No. Ja nie mogę? <gasps> Kuźwa.
Możesz. Ze mną możesz dużo rzeczy.
O Boże, nie wiem czemu, ale stąd to się kojarzy tylko jedno.
Co?
No nic.
To też możemy.
Nie powiem. Nie, to, to naprawdę. Jesteś taki po prostu...
No dokończ, dokończ, nie krępuj się.
<laughs> Nie. Ej, moje kreski są wyjątkowo dzisiaj proste, naprawdę.
<laughs>
Kuźwa, jakie krzywe.
To proste czy krzywo masz kreskę, ty się zdecyduj.
To był sarkazm.
O.
Krzywe kreski. <laughs> I do tego białe. Jak to się składa?
Boże, Aga, co tam robisz?
Czekaj, jak... A tu!
No to... Nie, to nie tu.
<laughs>
Ah. Przyzwyczajenie czasami daje. No cóż.
Ej, skończyłam. Co teraz?
Gratuluję. Olu.
Banderas?
Tak. Nie pytajcie. Nie pytajcie po prostu. Pracuj tam!
Skończyłam. Co teraz? Dobra, to ja się przedam do Ma- Mariana. Będę mu na kolanach siedzieć, a co?
No chyba żartujesz ty.
Nie. Siedzi w moim różowym tym, to co?
Ta?
Nie mogę?
Nie, nie możesz mu siedzieć na żadnych kolanach.
Uczy mnie prowadzić.
No, no, no. A ty pewnie skrzynię biegów za chwilę pomylisz. Wysiadaj stamtąd.
Już!
No co, muszę sprawdzić, czy na pewno y, dobrze obchodzi się.
Marian to stary zboczuch.
Nie wygląda na starego.
Nie. Aga, mówię ci, on ci da inną skrzynię do biegów i każe ci cały czas wsteczny wbijać. Wyłaź stamtąd. Jesteś nie so, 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 reformowana.
<laughs> Co, co teraz? Aha, miałam iść do koni, no tak.
Boże, kolana, koń, Jezus.
<laughs> O, będę jeździć na Gudze, no. O, od razu do niej trafiłam.
Ja bym pojeździł na górce.
Dzień dobry. <laughs> Pojeździłbym na Gudze. O M G, Dora.
No sama chcesz pojeździć, ja też bym pojeździł.
Ej, to już to jest sto procent, nie można już ujeżdżać. Ej, really?
Ale chyba można jeździć na koniu.
No i co z tego, że można, ale nie można go ujechać.
No to kup sobie nowego. A nie, sorry, nie stać nas.
Nie.
Bo pięć tysięcy kosztuje.
A możemy Gugi nie sprzedawać i Essena?
Możemy.
No, no to nie sprzedajemy.
Będziemy mieć y, sto tysięcy w domu.
No? A, widzisz?
Jadę się opróżnić, będę mógł zlecenie oddać.
Okej.
A Marian sieje.
Mam iść sprawdzić?
Nie.
<laughs> Mam iść sprawdzić? Nie. O się, dobra, jadę se na zamek.
Jaki zamek. Ten potem masz to robić, może maszyny by trzeba było umyć.
Nie mam. Znaczy mam, jeżdżę na koniu. Na gudze, na klaczy.
Ach. Nie mogłaś już Essena ujechać?
<laughs> Nie mogę go znaleźć, ej.
No, proszę cię.
No, Guga, tam jest jeden taki tylko kolor.
Essen jest duży.
Czarny. Nie, ty jesteś biały, nie? Nie. Jaki ty jesteś kolor?
Biały.
Biały. Biały koń, nie?
Jaki znak twój orzeł biały.
<laughs> Koń biały. Ej, ten koń jest szalony! Jak on kuźwa podjeżdża pod kuźwa... To jest kuźwa chore! Przecież on podjechał na pionowo.
Cicho, biorę Essena, jadę zobaczyć, co ona robi.
Ej, to jest, to jest dzi... Ej! Stój! Jak się to wyłącza? Znaczy konia...
Konia?
No! O fuck, dobra, włączyła się.
To jest Madzia. Ej, Madzia też jest biała jak Essen.
Tak?
No.
Ej, utkłam.
No czekaj, jadę zobaczyć, co żeś zrobiła. Jesteś na zamku?
E... No? Czasem czy mnie znajdziesz, czy mnie zauważysz?
No czekaj.
<laughs>
No zaraz zobaczymy. Jestem ciekaw, gdzieś ty wlazła.
Ja nigdzie nie wlazłam. To ona.
No Guga.
Napalona. Nie, to jest głupia piosenka.
Blanka. <laughs>
<laughs> Co?
Blanka tam chyba było.
Jaka bla...
O, napalona.
Nie, to tak nie było.
A jak tam było?
Mam coś innego, nieważne.
No powiedz.
<laughs> Ja śpiewałam coś innego, ale nieważne.
Bo napalona Aga.
Nie, to nie zupełnie to.
No to mów.
Nie, ty przecież znasz tą piosenkę.
A... Która?
No znasz ją.
No to czemu nie możesz powiedzieć?
No bo po co mam ci ją przypominać?
No weź, no powiedz.
<laughs> Nie. Myśl. Zresztą pewnie i tak ci napiszą w komentarzu.
Powiedz.
A ty tu jedziesz, czy co ty robisz?
No jadę.
A nie możesz na pionowo po, po skarpie?
Znaczy, no mogę.
Nie mów, że ty jeździsz naokoło.
No.
O M G.
Nie wszyscy są cheaterami.
Nas... No, no, ty na pewno.
Boże, czekaj. No i to pi... No, e, Aga! O, kutwa!
Właśnie o tym mówiłam.
Znajdź mnie!
No, a ty mnie znajdź?
Ej, Aga, jesteśmy gdzieś blisko. Czekaj, bo mi koniec spada. Nie, nie, nie. Stój, stój, stój. Płotka! O kur... O.
Tak, płotka, płotka.
Ej, patrz, jestem na ścianie zamku.
Ja też! Tylko nie, to nie.
A, kurwa!
O Jezu!
User left your channel.
Aga, zabiję go! Kuźwa mać! Jak Boga kocham!
Horror?
Zabiję go.
Czy my właśnie obydwoje przeklnęliśmy?
Zabiję. Tak, jeszcze na farmingu. Oh.
O, nie wiem.
Boże, zrobiło mi się gorąco, bo zajęliśmy się końmi i nie spodziewałem się, że ktoś może przyjść i wydrzeć swoją kuciapę.
Czyli to jest no, no, normalne, tak, prawda?
Nie, nienormalne, jeżeli ktoś drze swoją kuciapę na prawo i lewo. Oh. Chodź tu, przytul się, bo jestem w... Boże! Czemu ty stoisz na głowie?
<laughs> Jak,
Aga, do sześć dziewięć to jest dobre.
jak to się wyłącza? <laughs>
<laughs>
Okej, fajnie było. Także <laughs> wracamy do... Esenida?
Czekaj, bo to ten mi skończył siać, muszę go dać na drugie pole.
Konia żeś zostawił?
No tak, no już po niego wracam.
O ja pidoję, ale to jest creepy, jak tak się skacze w dół.
Ty, ten...
O M G. Boże, nie wierzę w to. A, nigdy aż tak szybko nie przeklnęłam.
No. Ja też.
Wytnij to.
Zapomnę pewnie.
<laughs> Wytnij! Nie no, żartuję, no czasem się zdarza, no jeszcze w takich mo... Kto tu tak nasrał tym czymś? Przecież to w ogóle jest całkiem messy. Are you crazy?
Co?
No co to za klocki?
To ja! <laughs> Klocki Lego, nie bawiłaś się do dziecka?
Dlaczego kuźwa... Dlaczego kuźwa żeś tu stawiał, nastawiał? To jest mess.
Przestawię to tym drugim. Czekaj, bo chodzę spionowo.
No kurde, w latarnię aga. Zatrzymała mi latarnia. Guga wróciła do stajni.
Tak?
No. No, koń mi się...
Miło mi.
Płotka, leć. Dobra.
Ale się wystraszyłam.
Ja też. Tym, tym, idę oddać S N K. Pum, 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 pum.
Czekaj, ile mamy koni w ciapki?
No wam.
My mamy... Tylko jest je... A nie, są dwa wciapki.
Dobra, ale to jeszcze możemy zakończyć. Tam Maria nam dokończy sianie. Więc ja mam nadzieję, że wam się odcinek podoba. Czekaj, muszę S N A oczesać.
A czekaj, czekaj, zaczymy, zanim zakończysz. Chodź tu na chwilę, chodź tu, chodź tu. No. <laughs> Idzie. I teraz tak, odwróć się w stronę koni, nie?
Ej!
O!
No patrzy się na mnie. Odwróć się stronę koni, no.
No, no i teraz powiedz, która to y, guga.
Co?
No, który koń to guga?
Przede mną. Nie, to Maciek.
Nie, ale nie podchodź!
Tu!
To oszukujesz! Stój! Który to, która to guga i musisz po...
Tu, stoję przy niej.
Że nie widzę, kuźwa, nikogo, żadnego konia.
No u mnie to jest Guga. Jestem w Gudze.
Naprawdę?
No, to jest Guguś.
A to nie, to oszukuję. Dobra, no nie
To jest tak samo jak z owcami, Aguś. One są różnie. Okej, więc ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał.
ważne.
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach. I była ze mną jedyna niepowtarzalna ujeździczka koni Agnieszka.
<laughs> Byłam.
I byłem sobie też ja, więc do następnego razu, pa pa!
Kuźwa. Pa, pa!